Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Dzisiaj mamy trzeciego czerwca. Jest u mnie bank holiday, czyli tutaj w Irlandii kilka poniedziałków jest wolnych i jest tak zwany bank holiday. I właśnie dzisiaj jest ten dzień, w którym mam wolne, nie idę do pracy i nagrywam dla Was takiego vloga domowego bieżącego, bo przypomnę, że wszystkie moje poprzednie vlogi to był vlog tygodniowy, w którym miałam urlop, w którym się przeprowadzałam, miałam delikatny remont. Także można powiedzieć, że to są vlogi, które podzieliłam na kilka części, dlatego że jeden wyszedłby bardzo długi. I są one z okresu pierwszej, po, pierwszej połowy maja. A teraz przechodzę do Was tak na bieżąco, mogę powiedzieć. Nagrywam dopiero dzisiaj, w poniedziałek. Przez weekend u mnie dużo się działo i szkoda, że nie udało mi się wziąć kamerki, dlatego że w sobotę byłam na zawodach rybackich w przepięknej okolicy, piękne były krajobrazy, także żałuję tego bardzo, że nie zdążyłam wziąć kamerki. A dlaczego nie zdążyłam? Dlatego, że nadzwyczajniej na świecie zaspałam. To znaczy wyrobiłam się w czasie, byliśmy, byliśmy na tych zawodach o czasie, tyle, że po prostu zaspałam, kumple po mnie przyjechali i po prostu był jeden wielki rajban w moim domu, dlatego że no wiecie jak to jest, jak człowiek zaśpi, po prostu wszystko, wszystko lata w powietrzu. Przypomnę, że ja nie brałam udziału w tych zawodach rybackich, byłam tylko i wyłącznie jednym z organizatorów. Organizacją zajęła się nasza grupa After Work. Gumiś tam coś wierci na zewnątrz, także przepraszam za ewentualne odgłosy wiertarki, ale po prostu u nas cały czas coś robimy, cały czas coś przekładamy. Mieszkamy już...
Mieszkamy już tutaj od trzech tygodni, yy, ale oczywiście ogarniamy, ogarniamy wszystko yy, i to ogarnianie raz idzie lepiej, raz idzie gorzej, yy, cały czas czekamy na stół. Yy, zamówiłam również i narożnik, na którego też również musimy poczekać, dlatego że on się dopiero yy, robi. Yy, jest to polska marka, która jest w Irlandii. Tutaj yy, właśnie w Irlandii jest kilka firm, który, który, które zajmują się właśnie sprowadzaniem narożników tutaj właśnie na miejsce. Tyle, że trzeba troszeczkę na nie poczekać, także czekam cierpliwie. Co ja Wam dzisiaj we vlogu pokażę? Pokażę Wam dzisiaj ławę, która do mnie przyszła. Zamówiłam ją tutaj na miejscu, ale z pewnością w Polsce również takie znajdziecie. I kupiłam po trzech dniach wojny <laughs> z gumisiem szafeczki do łóżek, dlatego że on za bardzo nie chciał się na te szafeczki zgodzić, ale finalnie się zgodził. A tymczasem widzieliście na początku y, moich ujęć, y, że y, robiłam sobie śniadanie, którego, którego zaraz właśnie skonsumuję. Awokado i ocet balsamiczny. Jest to mój najprostszy i najlepszy właśnie sposób na awokado. Ja próbowałam z cytryną, ale z cytryną nie za bardzo mi smakuje, a ocet balsamiczny nadaje całkiem innego smaku dla awokado, dlatego jak nie próbowaliście, to Wam serdecznie polecam wypróbować awokado w takiej formie. Ja kroję na plasterki i po prostu polewam octem balsamicznym. Ocet balsamiczny, którego użyłam, kupiłam w Lidlu. Bardzo lubię ten ocet. Czasami, czasami jest tak, że wiecie co robię? Robię taką pastę z awokado, czyli ugniatam całe, teraz mi <laughs> ciężko idzie, bo mi uciekają. O, ucieka mi awokado spod widelca, ale no wiecie, o co mi chodzi. Gniotę awokado tak, mieszam właśnie z tym octem i smaruję na przykład na kanapkę jako pastę. Może to nie za ciekawie wygląda, może nie ma za fajnego wyglądu, ale uwierzcie mi, smakuje rewelacyjnie i ja właśnie teraz zabieram się za moje śniadanie i wrócę do Was za chwilkę. I przechodzę do drugiej części jadalni, w której się będzie znajdowała strefa chilloutowo-wypoczynkowa. Tutaj na razie jest nasza stara kanapa, trójeczka, sofa, tutaj jest dwójeczka i gdzieś tutaj jeszcze jedyneczka. Oczywiście te meble znikną sobie, znajdą wkrótce nowego właściciela, ale czekam, tak jak powiedziałam wcześniej, na narożnik, który będzie tutaj właśnie umiejscowiony w tej części i trochę będzie lekko, delikatnie wystawał do końca tutaj tych drzwi. Oczywiście tych drzwi nie będzie. Tutaj będzie płyta i na tej płycie jeszcze gumiś porobi półeczki. Także będą tutaj książki, zdjęcia, jakaś świeczka zapachowa. Yy, dlatego, że z tych drzwi nie będziemy korzystać.
Tutaj Wam otwieram i z drugiej strony mieści się przedpokój i jest ta szafa właśnie, e, którą e, postawiłam na kurtki, na buty, e, kurtki dla nas, domowników, również e, dla gości, zwłaszcza zimą, dlatego że tych kurtek nigdy nie ma gdzie kłaść. Także w niedalekiej przyszłości ta część tutaj się również zmieni. Celowo zasłoniłam zasłony. Mamy piękny deszczowy <laughs> dzień, słoneczno-deszczowy, dlatego że raz pada, raz wieje i raz słońce świeci, ale celowo zasłoniłam zasłony, które napomknę, że są z Ikea. Dlatego, że ta ława, którą Wam teraz pokazuję, ma pewną atrakcję. Oczywiście nie tylko jej biel i jej materiał skusił mnie do zakupu. Jest ona wykonana właśnie z płyty M D F nabłyszczającej. I stół będzie również z identycznego materiału, także ława i stół będą się razem idealnie komponować. Co to za atrakcyjność w tej ławie? To jest to, że jest ona podświetlana L E D ami. Tutaj mam pilota. E, oczywiście L E D y zmieniają swoje kolory. E, mogę ustawiać e, przeróżne opcje, ale najbardziej właśnie lubię tą, takie delikatne przejścia z koloru na kolor. Dodam, że wieczorem to się przepięknie prezentuje. E, również można zrobić sobie, o, tak jak widzicie, dyskotekę. <laughs> Tego nie będę używała na co dzień, ale na przykład na jakąś imprezę czy na Sylwestra, akurat jak znalazł, takie efekty świetlne. Jeszcze mamy tutaj strobe. Strobe również to są takie przejścia y, szybsze, ale, ale już delikatniejsze niż ten flash. I tak wcześniej wspomniałam, bardzo lubię fade, a jest jeszcze smooth, ale no smooth jest taki mniej dyskotekowy, ale w dalszym ciągu dyskotekowy, dlatego przełączam na fade. E, ława jest ładowana, czyli ja nie muszę mieć cały czas kabelka, który jest tutaj podłączonego do ławy, żeby ona świeciła, bo wiem, że dużo mebli właśnie ma tak, że muszą być cały czas podłączone do prądu, żeby te ledy świeciły. Akurat ta ława nie musi. Tutaj, o tak widzicie, pod y, y, blatem y, na wierzchu jest y, kabelek wystający. Y, tutaj podłączam, około pół godzinki się ładuje, po naładowaniu odłączam i ława sobie śmiga, świeci cały dzień. E, także rzadko ją ładuję, dlatego że no wiadomo, każdego dnia jej nie włączam. Zazwyczaj włączam tylko i wyłącznie e, wieczorami. E, powiem Wam tak, że kupiłam ławę tutaj w Irlandii. E, dla zainteresowanych zostawię oczywiście link w opisie i poszukam oczywiście albo takiej samej, jak mi się uda, albo podobnej ławy w Polsce i również zostawię link w opisie. Także zaglądajcie do opisu, jeżeli jesteście ciekawi. I od razu powiem cenę dla zainteresowanych tutaj kupnem tej ławy czy stolika kawowego w Irlandii. Cena takiej ławy u nas to jest dwieście dziesięć euro z przywózką.
Yy, zapłaciłam dwieście trzydzieści cztery euro dokładnie. Yy, jak na Irlandię uważam, że to nie jest wcale drogo, dlatego że tutaj ceny mebli są naprawdę kosmiczne, uwierzcie mi. Ten dekor właśnie na tym stoliku. Yy, nie zakupiłam teraz, kilka lat temu dostałam yy, od dzieci moich na Dzień Matki, ale uważam, że idealnie właśnie do tej ławy pasuje. Zresztą na stół yy, pójdą u mnie bardzo podobne świeczniki, które będą miały gdzieś tam motywy lustrzane. Także całość stołu razem z tym stolikiem kawowym będzie się świetnie prezentowało. Wiadomo, że efektu jeszcze nie ma, dlatego że te kanapy nie są takie, jakie powinny być. One są na razie takie turkusowo-zielone. Jak przyjdą właśnie szarości, dlatego że narożnik zamówiłam w jasnym i ciemnym kolorze siwym, także idealnie to się wszystko już będzie komponowało. Na razie jeszcze nie ma tego efektu. Tak Wam kilka vlogów temu wspomniałam, że właśnie dom będzie utrzymany w szarościach, w bieli, zwłaszcza salon, kuchnia, i tylko wzbogacę właśnie jakimiś tam dodatkami kolorowymi. To już yy, zaznaczam, że to wzbogacenie kolorami jest już przy tej ławie, dlatego że tak jak widzicie, ława jest, yy, ma podświetlenie kolorowe i jeszcze pójdą w przyszłości obrazy, przepiękne obrazy tutaj na ścianę. A tu mi się robi obiad. Dzisiaj y, Miss Agi serwuje y, zupę cebulową. Zupę cebulową y, nie francuską, chociaż gdybym do tego dodała sera, to spokojnie mogłaby być, ale nie będzie to wersja fra- francuska, będzie taka śląska. Y, to będzie wersja, którą y, robiliśmy właśnie u mnie w domu kiedyś. Tutaj mi się szkli cebula. Właśnie najważniejsze w zupie cebulowej to jest to, żeby cebulę zeszklić, żeby ona była po prostu wykonana na złoty kolor, żeby nie była absolutnie przyrumieniona, bo w tym momencie już traci ten smak. A uwierzcie mi, że smak tej zupy jest naprawdę bardzo fajny, podbity tymiankiem. Tymianek gotuje mi się tutaj razem z ziemniakami i bulionem. Tutaj później, za chwileczkę w zasadzie, ten, tą cebulkę dam do mojego bulionu z ziemniakami. To się troszkę jeszcze pogotuje, a następnie ją wymiksuję i będzie taka zupa krem. Taką zupę krem podaję z grzankami lub na przykład z bagietką czosnkową. Także polecam i z grzankami, i z bagietką czosnkową. Jest to bardzo prosty przepis, nic skomplikowanego, a jest naprawdę bardzo smaczny. Cebulka już wylądowała w bulionie. To się jeszcze, tak jak powiedziałam wcześniej, trochę podgotuje. Zapomniałam Wam powiedzieć, że cebulkę szklę, złocę na maśle tylko i wyłącznie i nie używałam do tego ani margaryny, ani oleju. Ona jest po prostu na zwykłym maśle zeszklona. Ja tą zupę zaraz zblenduję, ale dla tych, co nie lubią blendowanych zup, bo wiem, że są tacy, tą zupę można po prostu podawać w takiej postaci i również jest bardzo dobra.
A kuku! Kto tu przyszedł babcię odwiedzić? Kto tutaj przyszedł babcię odwiedzić? Tak, miałam wam nagrać aktualizację szafeczek, ale tutaj mam takiego pewnego gościa, który jest głodny i czeka na mleczko. I tutaj przyszedł do babci, żeby go babcia uspokoiła troszeczkę, tak? Bo płakał? Płakał Dominika na dole?
Ten marudził.
Marudził. I wiecie, yy, chciałam wam powiedzieć, że mm, mój wnuczuś yy, ma jedną, no jak to się mówi, jest nałogowcem.
Że mi się woda gotuje.
O, właśnie nałogowcem ssaniu paluszków. Tutaj już chycił sobie paluszka. Staram się go tego oduczyć, yy, dlatego że wiemy, że dzieci mają z tym problemy. Jak już się przyzwyczają do ssania paluszka, to później nie chcą przestać go ssać. Także yy, Lukasek często sięga po paluszka, ale go tego oduczamy. I tak jak na załączonym obrazku domyślacie się, że szafeczki, które zakupiłam, są to szafki lustrzane. Do tego stylu sypialni, jaką planuję zrobić, a planuję zrobić sypialnię w stylu glamour, te szafki po prostu będą idealne. Oprócz tych szafek zamierzam w przyszłości dokupić komodę i toaletkę również w lustrzanym stylu. Szafeczki są bardzo pojemne. Tutaj Wam pokażę, mam pustą szufladę. Dużo się zmieści. Niestety nie ma tutaj prowadnic, dlatego półeczki wyciągają się może nieco ciężej, ale wcale mi to nie przeszkadza. Tu ja. Wcale mi to nie przeszkadza. Uważam, że po prostu jest to mały mankament, bo ogólnie cała szafka prezentuje się przy łóżku bardzo ładnie. Nie wiem i mam dylemat, jaką kupić lampkę nocną, dlatego że do mojego stylu glamour pasowałaby tu jakaś kryształowa, ale nie wiem, czy to nie będzie za dużo właśnie już lustra, tutaj jakaś kryształowa. Także pomyślałam o jakiejś po prostu zwykłej, prostej lampce, byleby również pasowała do stylu glamour. Tu Wam pokażę w katalogu, nad którymi lampami właśnie się zastanawiałam. Tutaj te dwie pierwsze, pierwsza, druga, z tym, że one nie są dotykowe. Dotykowe w sensie, że za pomocą dotyku rozjaśniamy lub przyciemniamy światło i koniecznie ja, tak, ja chcę taką lampkę, te takie nie są. Ta jest taka, nie było jej na stanie, bo bym się zdecydowała się właśnie na tą lampkę. Ta również taka jest, ale nie za bardzo mi się podoba. Również zastanawiałam się nad taką kryształową lub też kryształ, kryształowa taka podłużna lampka.
Ale tak naprawdę po głębokim zastanowieniu się stwierdziłam, że jednak mogę przesadzić z tym stylem glamour i to, ten efekt tych obydwu lamp to już może być nieco za dużo. Znalazłam również takie lampki i na te lampki finalnie się zdecydowałam. Niestety nie zakupiłam, dlatego że tych lampek nie było w sklepie na stanie. Akurat tych szarych, szare tylko mnie interesowały. Ale to nie ma problemu, dlatego że mogę zamówić i w przeciągu dwóch dni te lampki mogą pojawić się. Ale stwierdziłam, że jeszcze poczekam, jeszcze yy, porozglądam się do innych sklepów i jak już naprawdę nie znajdę do tygodnia czasu lampki, to yy, zarezerwuję sobie w Argosie, w takim naszym sklepie właśnie te lampy i nie będzie przesady, jeżeli chodzi o nadmiar stylu glamour w tym pokoju. I tak, ja będę się z Wami już powolutku żegnała. Yy, za chwilę idę wziąć gorącą kąpiel, yy, nałożę sobie maseczkę na twarz i muszę się troszeczkę zrelaksować, dlatego że jutro wracam do normalnego trybu pracy. Dzisiaj był poniedziałek, tak jak wcześniej Wam wspomniałam, wolny dzień, bank holiday, a jutro wraca proza życia, także praca, praca i jeszcze raz praca, wyczekiwanie piątku. Także ślicznie dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru i do zobaczenia w następnym vlogu lub w jakimś filmiku tematycznym. Buziaki, na razie, pa pa!
I've been thinking about you. I've been thinking about.